Siemaneczko. W dzisiejszym odcinku, z pierwszy odcinek Scrapa, zaczniemy, zaczniemy budować taki oto monster truck. Pokażę wam, jak go zrobić. Na początku będzie potrzebne koła. Mam tutaj zapisane. O, właśnie tak. Te koła są w różnych modyfikacjach. No nie podam dokładnej, bo sam w zasadzie nie znam. Jakieś amortyzatory to kompletnie nie wiadomo, obojętnie jakie. To też potem trzeba pozmieniać, ale to obojętnie od wagi. Tutaj rurki takie i taka jedna, jakby wam powiedzieć, taki krzyż. O właśnie. Taka będzie potrzebna. No i tutaj trzeba tak, jedno, kilka rurek, to najlepiej jakby było parzyście, znaczy parzyście równo. Na końcu ten bearing, to, z drugiej strony też. Potem ten amortyzator od razu na ten X, krzyż w zasadzie. Potem na to rurka, ten bearing i jakieś drewno, blok. A to można dodać później już jak... O, dobra. Jak już masz gotowe, jak ma się gotowe dwa kółka, yy, o, to na jednym trzeba dodać na tym yy, długą drewnianą rurkę, połączyć ją tym narzędziem. No. To potem można już ten powiększyć ramę yy, o tyle, tak mniej więcej, zależy jak to woli. Dodać kółka, wszystko podłączyć. Jak będą się kółka tylnie na przykład, nie wiem, przesuwały, tak jak tutaj, tylko że trochę mocniej, to można robić różne obudowy, żeby się przestały tak robić. Moc też, ten silnik jest z modu, to jest V osiem. Brzmi trochę jak traktor. Ale co tam. Można zwiększyć moc, to zależy, czy was, na przykład jak dam na maksa, to będzie już trochę problem. A w zasadzie. Wcześniej trochę latał, ale... O, właśnie. Harry Potter znowu będzie. Nie, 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 nie. Tego, tego raczej nie chcę. Chyba że ktoś chce mieć latający monster truck, no to... Wiecie, jak zrobić. Dobra. E, to już zrobiłem. To jest dosyć łatwe, jeśli wiecie, jeśli będzie, jeśli wszystko wyjdzie. Zależy w zasadzie jak to woli. Jeśli ktoś chce, żeby w ogóle wszystko było idealnie, kółko się nie ruszały, no to trochę ciężko to zrobić. A jeżeli komuś to obojętnie, no to szybko. Dobra. Teraz zajmiemy się trochę dekorowaniem. O, to też można sobie ustawić. Ja mam tutaj jedenastkę. To chyba sobie mniej zmniejszę w zasadzie. Tutaj mam co? Kurczę, nie widać.
O, tutaj mam szóstkę i chyba tam też sobie zrobię szóstkę. Bo wydaje mi się, że jest za mocno. Yy, nie. Dziesiątka. Tak powinno być dobrze. Tutaj można sobie pozmieniać jak to woli. Nie, blok. Blok. Może być ten. To szkło to tam. Wziąłem jakieś zmodowane chyba. O, nawet ładne. Ja nie umiem za bardzo budować samochodów, więc... Może kiedy indziej zbuduję jakiś samolot. Ja, propozycje, co mogę zbudować, albo co poprawić w filmach, Monster Trucku i w ogóle wszystkim, albo co nagrać, piszcie w komentarzach. Jak macie jakiś pomysł. Będę serduszkował, jak ktoś napisze coś dobrego. Niedługo też będą odcinki z różnych innych gier z montażystą. No. Na razie nie mogę z nim nagrać, bo nie ma mikro, więc zepsuło mi się, więc nie za bardzo. O, dobra. Tutaj to jest w zasadzie obojętne, jak sobie zrobicie. To zależy od jak będzie dla was ładniejsze. Ja robię takie przykładowe, pewnie brzydkie będzie. To raczej nie będzie najładniejszym. O, jak ktoś ma, jak ktoś umie budować, no to pewnie zrobi to lepiej. No, no i jest dobrze. Tutaj o, zrobię takie kratki. Mi się dało we... To będzie ładne. Jak ktoś chce, to może się też zainspirować. O. No i będzie ładnie. To jest tutaj ten specjalnie, ponieważ to jest taki ciężki blok, żeby było... To jest dokładnie ten. Muszę go tutaj... O nie! No i za chwilę to naprawiam. Muszę go podnieść. Ach, tak bywa. O nie, bloku nie zrobiłem. Niestety. Mm.
O, wpasował się. Dobra. Uhuhu. Nie. To. Jakby tam wskoczyć. O, dobra. Te bloki tutaj muszą być... One będą niby tak niespecjalnie, ale... Powiedzmy, że specjalnie. To będzie taki... O, może nie najładniejszy. Okej. Dobra. Dobra. To teraz yy, trzeba tutaj poprawić. O, będzie dobrze. Zobaczmy, czy... Jakby do tego wejść? O, dobra. Zobaczmy, czy jeździ. No, no. Aha, zdjąłem to z podnośnika? Tak, zdjąłem. Co nie chcę jechać? Czy to jest niepodłączone? Halo? Zepsuł się silnik? No niestety. No halo, no. Co jest nie tak? E, nazwę. Monster Truck dwa. Dobra, teraz powinien działać. No. Co jest z tym nie tak? Co się zepsuło? Ta jedynka jeszcze jeździła. To jest jeden. Nie jest jakaś najładniejsza ta jedynka, ale przynajmniej jeździ. No ta. Porównajmy to jest z mi... O kur... No, w tym to już trochę wolniej. No bo co zmieniłem w tym, że to jest jakieś takie inne? Aha, dobra. Jak ma działać, jak nie jest nic podłączone? <laughs> Taka logika trochę moja. To nie za bardzo. Może dam napęd na cztery? Spróbujmy. Hmm. O, potem... O kur! Potem jeszcze opublikuję może te projekty. Jakby ktoś chciał sobie pobrać, stringować czy coś. Będzie spoko. Mm, myślę, że taka trójka. Dziurę w szybie by się przydało zrobić.
O! Szybki. E, ze skrętem trochę gorzej. No właśnie. No. Triki można robić, no ale no chyba nikt nie będzie chciał jeździć z taką prędkością. Znaczy, nie będzie chciał, chciał ktoś skręcać. Więc... Co ja mówię w zasadzie? O, tak będzie dużo lepiej. Jest. A, zaraz. Zapomniałem, jak się zmienia kamera. Um, no, trochę silnik zostawia, ale to tam... Ho, ho. Fajne to. Polecam. O kur... Ach. Uch. Fajna zabawa. Jeszcze będzie trzeba w następnym odcinku, albo nawet w tym, zobaczę się, go przetestować na torze. Okej. Tutaj nic. Um, co bym jeszcze dodać? Jakieś... No ta. Bym dodał od razu jakieś bronie. Nie, to chyba nie. Może być. Chyba że jakaś specjalna? Nie, to taka jest. Nie. Myślę, że to. Steering wheel. O. Sport. Chyba, że... Albo w zasadzie nie. Co tam? Po co mam po jakieś takie dziwne brać, jak można tutaj wszystko samemu zrobić. Tak sobie wezmę y, samo krzesło. To będzie trzeba... Co ja, co ja piszę? Seat. Y, to było... Nie, to nie było to. Racing driver seat zamiast tego. Nie! Przestań! O! Dobra. U. Też nie o to chodziło. Nie. Ach, nie umiem. Jak zwykle nie wiem. Ach. Nie idzie łatwo, ale dobra. Nie.
Dobra. Teraz trzeba dać krzesło. No. Jakieś lepsze. Takie. Takie na przykład. Nie no, jak zawsze źle. Może takie. O, takie jest idealne. Nie, muszę się... Nie, to krzesło jest złe. Jakieś takie dobre krzesło, które też nie będzie jakimś... Takie może. Nie wygląda jakoś źle. Nie jest to złe jakieś... O, ale się źle wysiada. No Boże. Cokolwiek. O! Dlaczego tak od razu nie zrobiłem? No i od razu lepiej. <clears throat> Tego nie zmieniaj i to może być. Jak z tego wyjdę, to da się wyjść. Więc dobra. A. To jest w zasadzie... Po co ja robię to? Jakby ktoś się zes... Jakby ktoś się... Czasami nie myślę o tym, co robię. Hmm, to, po co robię tą kierownicę, jak ona i tak nie ma sensu. Jeszcze tutaj wszystko niszczę. Hmm. Okej. Już po raz chyba dziesiąty zmieniam te głupie... Dobra, można go chyba teraz pomalować. O, tak. Może... No może nawet.
Zróbmy wannę na bagażniku. To będzie dobre. O nie, trochę za dużo. Trzeba to trochę pousuwać. Albo jeszcze lepiej. Kibelek. Po co wannę? Można zrobić kibelek. No, od razu lepiej. A zróbmy go niebieskiego. Niebieski ładny kolor. Koła też. Na razie tego nie widać, ale one są pomalowane. To też z przodu zrobimy jakieś płomienie może. To będzie dobry tuning. Nie, to zrobię czarny. Dobra. A nie wiem. A jakby ktoś miał pomysł jeszcze, z czego by można było nagrać filmik, to fajnie było, jakby napisał. Hmm. Może ten film będzie długi. Oby nie był za długi. Czekaj. W ogóle to jestem razem z moim kolegą. Dopiero zaczynamy z YouTube'em, więc proszę od razu nie hejtować. Jakby komuś się nie podobało. Na pewno ktoś taki będzie. A może nawet nie. Jak nie, to bym się ucieszył. Dobra. Hmm. Tak. To jest czerwone. O właśnie. Um, szyby takie limuzynowe. Nie, <laughs> nic nie widać. Zwyczajny zestaw. Chyba że taki troszeczkę. Nie, dobra. Niech będą zwyczajne. Co tam? Tak się nikt jakoś tak nie będzie do tego przyczepiał. Nie, teraz będzie taki pomarańcz. Teraz będzie żółty. O, bardzo ładny. Nie był taki, to był taki chyba.
Nie, muzyka. Ech, nie wiem, czy mikrofon nie jest za głośno w ogóle. Chyba nie. Jeśli tak, to przepraszam wszystkich użytkowników słuchawek. O nie. To będzie żółty. Ech. Wkurzająca farba. O, nawet równo wyszło. Myślę, że można go już zapisać. Mm, jako Monster Truck trzy. Monster Truck trzy. No i chyba tym miłym akcentem skończymy dzisiaj odcinek. Dobra, przejedźmy się tym jeszcze. X. No. No i tym odjazdem stamtąd, miłym akcentem kończymy odcinek.